Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie, w którym jednak atmosfera już w tej chwili jest mocno podgrzana, bowiem obie strony zainteresowane są dziś zwycięstwem.
Zdecydowanie tak, to bardzo walczni zawodnicy, zaangażowani w to, co robią. Powinniśmy dziś obejrzeć kawałek dobrej piłki. Krótko kryją obrońców. Robert Lewandowski! Jest szansa! Piękny strzał, jeszcze łatwiejsza obrona.
Był świetnie ustawiony i pewnie wyłapał tę piłkę.
Przerwany ten atak. Sędzia puszcza grę. Robert Lewandowski. Przejęcie piłki. No i strata piłki, niepotrzebnie tak długo ją przetrzymywał Martina. Brawo, skuteczny odbiór. Boże, szaleństwo na trybunach, szaleństwo na boisku. Tak się cieszą gospodarze tego meczu.
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
Doskonale, dwa, trzy podania i mamy przepiękną bramkę po wspaniałym kontrataku.
Błaszczykowski, czy zagra piłkę w pole karne? Dobry powrót. Może teraz? Ach, ale znakomity strzał w dolny róg bramki. Gol!
Takie strzały powinno pokazywać się juniorom na treningach. Precyzyjne, niezbyt mocne uderzenie w sam róg. Bramkarz był bez szans.
Wspaniały strzał. Nie wahał się ani chwili. Wasilewski. Czy będzie podawał? Odbija, ale to nie koniec. Zdecydował się wyrzutem wprowadzić piłkę do gry. Gubi obrońcę. Ale znakomicie wyprowadził z pola karnego. Robert Lewandowski! I weszła!
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
To się nazywa kontratak wzorcowy. Mamy bramkę. Katsouranis. Skuteczna obrona. Bardzo jestem ciekaw, czy powtórzy nam się scenariusz z pierwszych czterdziestu pięciu minut, czy też będziemy świadkami jakiegoś przełomu w tej drugiej połowie. Popatrzmy. I na aut wychodzi piłka. Obrona pokazuje, kto tu rządzi. Ładna gra od nogi do nogi. Błaszczykowski. Udane zagranie obrońcy. No i piłka poza boczną linią boiska. Amanatidis. Pewnie teraz w obronie. Robert Lewandowski. Wspaniale mija przeciwników. Gekas.
Złe podanie, szybkie przejęcie piłki. Robert Lewandowski. Ależ ładnie przymierzył.
Bramkarz wznowił grę od bramki.
Pięknie, skutecznie gra głową. Amanatidis. Znakomicie go minął. Pewnie w obronie. Nic tam nie było. Błaszczykowski. Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. Robert Lewandowski. No i będzie miał okazję na dośrodkowanie. Centra na pole karne. Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie. Dobre krycie. Gekas. Robert Lewandowski. Sędzia, jak widzimy, doliczył minutę. Bramkarz odbija i... I rzut rożny. To na pewno dobra okazja, aby pokusić się o bramkę. Wasilewski. No wyraźnie przymierza się do dośrodkowania.
No, jednak dociera to podanie do adresata.
Dobrze, w niełatwej sytuacji. Uderza, sięgnął ją, ale zagrożenie nie minęło.
I mają kolejny rzut rożny. To dobra okazja, aby dobić rywala.
Gekas. Wasilewski. Robert Lewandowski. Uderza z daleka, dobry strzał.
Bramkarz ciągle jest w dużych opałach.
Bramkarz rozpoczął grę dalekim wykotem. Koniec, zwycięstwo. Wyraźnie.